Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Beyond Good and Evil. Ostatnio skończyliśmy w pracowni Jaya, czy Page, Page'a, sorry, już zapomniałem, jak on miał. No i co, no i latamy sobie i sprawdzamy co i jak. Dzisiaj coś ciekawego mamy.
Hmm, nothing.
A, jeden nic. Dobra, tej rady mamy. Co się da? Nie da się. Dysk. Rozmawiaj. Przetwarz działa. Grr będzie trochę ciężka, ale powinna zadziałać. Spróbuj odczytać M-dysk i powiedz, czy, powiedz mi, czy obraz jest wyraźny. Dobrze, że oddziały alfa się zjawiły. Jestem taki przekonany zadania. Zawsze we właściwym miejscu, w właściwym czasie przez czysty przypadek. Oczywiście. Dobra. Sprawdzimy. Dobra, no obraz niby jest dobry. Coś tutaj o obrazie mówił. Dysk już... A, tym. Weźmiemy sobie dysk.
Okay, I keep for you.
Użyj tylko do rady M-dysku, aby zyskać dostęp do danych. Hmm. Dobra, chodź. Zabraliśmy, to lecimy stąd. Hangar. Dobrze. Zobaczymy, co słychać w hangarze. A, tutaj jest ten cały poduszkowiec chyba, o którym w poprzednim, yy, ostatnim razem wspominali. O, patrzcie. Coś sprytnego. Aha, do kodów. <laughs> Kurde, to chyba po całym domu są rozrzucane do tych kodów. Dobra, tutaj mamy jakąś prądnicę czy coś, nie wiadomo. Tutaj nasz piękny poduszkowiec.
Oh yeah, that's right. Batteries are shot.
Akumulatory szlak trafił. Tutaj co mamy? Dopalacz.
Bravo, Yid.
Kapsuły z doładowaniem potra potrajają maksymalną prędkość twojego poduszkowca w ograniczonym czasie. Wciśnij dwa trzy, aby wybrać kod użyć. Okej. Okay. Do sterowania pewnie się będę musiał jeszcze trochę przyzwyczaić. Zresztą teraz tylko, tylko co tydzień gram teraz w tą grę, także wiecie. To zobaczymy. Latarka chyba jakaś. Czy co? Nie. P O D.
Scanalyze, okay.
Przywraca wskaźnik twojego pojazdu po jednym użyciu. Czy coś jakby w stylu, nie wiem, apteczki chyba do tego, do pojazdu. Apteczki. <laughs> Dobra, tutaj chyba wszystko. Tutaj chyba będziemy musieli akumulator wsadzić czy coś. To lecimy na górę, popatrzeć. Z tego co pamiętam, to Page mówił, że chyba tam robot miał jakieś zadanie dla nas czy coś. Wybiegnąć. O, patrzcie. To nie wiedziałem, że można tak biegać. <clears throat> Yy, zaraz zdjęcia. Dobrze. Chyba temu nie robiliśmy. A nie, robiliśmy. Dobra. Psu też robiliśmy zdjęcia.
Shield disabled.
Ups, dobra. To włączamy spokój. Chociaż w sumie po, nie wiem po co.
Shield activated.
Jak nas nie, nic nie atakuje. Rozmawiaj. Już rozmawialiśmy, dobra. Teraz gdzieś tutaj ten robot latał cały, czy coś. Spróbujemy go sobie znaleźć. Może w domu jest? Tak, dokładnie nie pamiętam, ale on gdzieś tutaj latał chyba.
A short speech from General Keck, Supreme Chief of the Alpha Section, to remind us all of our duty as loyal citizens and to invite us to help in the war effort by joining the ranks of the Alpha Sections.
Robak. Za daleko, jak... Ale to już jest.
Loyal aliens, war has reared its ugly head on your planet.
Hmm, dobra.
With help from those traitors from the Iris Network, our enemy, the Doms, have broken through our protective borders.
Tutaj już ostatnio byliśmy wszędzie. Zaraz, zaraz. Nie, to pójdziemy tam do tej pracowni jeszcze może. Tak, ja go chyba tam minąłem w tej pracowni tego Page'a. Się odwrócić musimy. Hangar. No to jest pierwszy odcinek, moi drodzy, w którym nagrywam dźwięk osobno.
Remind us all of our duty as loyal citizens and to invite us to help in the war effort by joining the ranks
Yy, znaczy to, co mówię osobno i grę osobno. Bo wcześniej nagrywałem wszystko od razu razem Frapsem.
Loyal aliens,
A teraz osobno nagrywam w Audacity i osobno grę Frapsem i potem i zobaczymy, jak to wyjdzie z połączenia tego wszystkiego.
reared its ugly head on your from those traitors from the Iris Network, our enemy, the Doms, have broken through our protective borders and infiltrated your each and every day stab you in the back.
Co? Nie. Tutaj nic. Kurde. A jemu możemy zrobić zdjęcie? O, też możemy. To robimy. Ile za niego? Sus sapiens. Wyślij.
Bravo, Jade.
sześćset, wow. Nieźle, nieźle. Jeszcze tylko dwa zdjęcia i będziemy mieć nowy obiektyw.
When you've reached eight pictures, you can download a digital zoom.
Cyfrowy zoom. Digital zoom.
Soldiers of the Helion Army.
Kurde, ale gdzie jest tamten dziad, co nam miał to całe zadanie dać? Ten jakiś robot. Także pójdziemy, nie no, wracamy. Latarnia. A tam pobiegniemy, zobaczymy, co tam jest ciekawego. Melodyjka sobie leci. A co się filmik zaczyna? O ja, ale się schował. O rany, rany. No nie mówcie, że się zaciąłem na samym początku gry.
Iris Network. Our enemy,
Tutaj na górę pobiegniemy.
have broken through our protective borders. Each and every day they stab you in the back.
Tutaj nic. Też nic.
Brother, a son.
No, że byliśmy tutaj wszędzie w ogóle zdjęć pełno. Może to jest pokój Jade?
We will overcome. Join the Alpha Section, and you will know the
Ach, o, rany, rany.
Go to our proud.
A to co to?
They will guide you to us.
Weź. Proszę, minęliśmy coś? Opowiedz.
C'est bon, it's been digitalized.
Wskaźnik twojej energii wzrasta o jedno serce. O, ale fajnie.
If you were there, Mamago Garage in the South Bay was almost destroyed by the last
Milusio, milusio. Tutaj. Aha, dobra, to jest to. A na górze nic nie było z tego co pamiętam. O, foka jest. Zrobimy jej zdjęcie. Lecimy tutaj. O, jest to, to, to daleko, no nie. Ja chcę tam wejść i zrobić jej zdjęcie, no jak to? O, szybko. To nie wiem. Gwiazdy czy co? Konstelacja małpy, tak. Różne konstelacje pokazuje na niebie. Fajnie. A najpierw chcemy fokę upolować. E, chyba nie złapiemy jednak. Dobra, to lecimy na dół. Chwilę, nie da się gdzieś tutaj sprawdzić misji czy coś? Czyli mapy.
No, tutaj coś mamy chyba. Czy w tej pracowni? Co, do tej pracowni mamy iść? A nie, bo to jest M-dysk. Czytaj nowy M-dysk, przesada Jade, reportaże i... Aha, to ten M-dysk muszę odczytać. Jej. To jest skomplikowane. Dobra, to wracamy. Wracaj, wracaj.
Through our protective borders and infiltrated your city. Each and every day.
Trochę cwaniakowate. Trochę biegania będzie tutaj coś. Tylko pierwsza praca z Jade. Zobaczymy, co tam słychać. W pierwszej pracy trzeba będzie zarobić. Dobra, już M-dysk. Niżej. Ty niżej. Wiadomość prywatna od pana de Castellac. Potwierdź.
Brother, a son. Enough is enough.
Hello, miss. I've been commissioned by Mister de Castellac.
Dalej.
This war is a catastrophe for us all. Mister de Castellac would like to entrust a very delicate mission to you. If you accept, please make your way as soon as possible to the ancient mine on Black Isle located on the other side of town.
Czarna wyspa. Z drugiej stronie miasta.
Having completely understood the enormous risks involved, Mister de Castellac plans to reward you generously.
O, dobrze, dobrze.
See you soon.
Jak hojnie wynagradza, to bierzemy robotę.
You know this de Castellac guy?
Huh? Uh, can't go there, Jade. Uh, smells like a trap. Uh, it's too dangerous.
Are you loco?
Don Pedro.
We need some dinero to protect us from those stinking dams.
<laughs>
Don't you worry, Paige. Everything will be fine. If you want, I'll go alone.
Mm, no, no, it's just, okay, we'll go together. But I'm sticking to you like bees on honey, whether you like it or not. Segundo, check over this pewter and download a complete version of your O S. You'll be able to take a look at it, Jade. As for me, I'll try to get that stupid hovercraft up and running. Jesus, I'm here, otherwise this whole place will fall apart.
No i się rozleciał. Dobra.
Okay, it's working. We are once again connected with El Mundo Exterior.
Dobrze, nasz Don Pedro coś tutaj kombinuje, a my poglądamy. Jakaś telewizja czy coś, alfa. Dobra, idziemy. Tylko tyle. Co? A zapiszemy się, jak jesteśmy. Ja się lubię zapisywać. Jednostka gromadzenia.
Zapisz. Napisać grę, tak. Dobrze.
Friend, a brother, a son.
Dobra, tak sobie postanowiłem, że moje odcinki będą trwać gdzieś tak około właśnie, nie wiem, dwanaście, tfu, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia minut. Ale to też zobaczymy, jak to wyniknie z tego, jak będzie z zapisami. Wiecie, jak jest. Trochę ciężko mi się wydaje, że będzie z zapisami w tej grze. Nowy cel. Zobacz. Nowy cel. Duszkowiec. Czarna Wyspa. To się jest panem Castellek na Czarnej Wyspie, dobrze. Poduszkowiec dziesięć, generator awaryjny albo nowy cel, dobrze. Będziemy naładować poduszkowiec.
So, Doctor, diagnosis?
Diagnoza. Dobrze, to się zapytam. Akumulator zdechł. Ten głupi generator tra- szlak trafi, możesz już zacząć ruszać prądnicę. Zaraz przyjdę pomóc. Ten pan de Castellak się wstrzelił w czasie. Tak, tak, to na pewno. Oczywiście, dobrze. E, jakie prądnice oni mówili? A, chyba to. Albo i nie. Teraz zobaczymy co i cel. Generator awaryjny. Dobra, ale tylko gdzie ten? To tam? Nie no. Kurde. Ja się znowu zaciąłem. Teraz zagadamy jeszcze raz do niego. Zobaczymy. Akumulator zdechł, a ten głupi generator szlak. Ruszać prądnicę. Dobra, tylko gdzie jest ta prądnica gdzieś? Kurde, ciągle zapominam, że nie ten biega. No to wygląda jak na jakąś prądnicę czy coś. Ale chyba jednak nie jest. A tutaj mamy tą konsolę z pilami. Może tutaj będzie coś.
Traitors from the Iris Network.
Our enemy, the Doms, have broken through our protective borders and your city.
Chyba jednak nie. I telewizja niech sobie będzie wyłączoną.
Huh.
Może gdzieś tam na zewnątrz prądnica, kurde. Skomplikowane rzeczy. Prądnica, prądnica, prądnica. Gdzie są te prądnice? Czytniki. Nie wiem, kurde, nie wiem. Nie, teraz nie tutaj. Gdzieś tam no powinna być ta prądnica, co? No bo gdzie indziej.
So, Doctor, diagnosis?
No dobra, no wiemy, że mamy rozruszać ten, ten. To w tej latarni całej to jest? Nie wiem. Kurde. Nie mogę, nie mogę.
And now, a short speech from General Keck, Supreme Chief of the Alpha Sections, to remind us all of our duty as loyal citizens and to invite us to help in the
Do tego jeszcze, nie wiem, mam dzień, że mało gadatliwy. Się będziecie nudzić strasznie. Tak nie wiem, co zrobić. Wiecie, jakby co, to ja w to pierwszy raz w życiu gram. Na ślepo. <laughs> Także nie mam pojęcia, co robić. Chyba nie wspominałem o tym na początku nagrywania, że pierwszy raz w tą grę gram.
Every day they stab you in the back.
Znaczy, kiedyś zaczynałem, ale, ale nigdy nie kończyłem.
A friend, a brother, a son. Enough is enough! Unite our forces.
Rozmawiaj.
Join the Alpha Sections, and together we will overcome.
Chyba już rozmawialiśmy z tobą. Czuć lepiej? A, nieźle im daliśmy tym dom, nie?
Join the Alpha Sections, and you will know the taste of victory.
Już będę duszy, będę w oddziałach Alfa i dam popalić tym dom za to, że odebrali mi rodziców.
Go to our proud soldiers of the Hillian Army.
No spoko.
They will guide you to us. They will guide you to glory!
Też popalić, ale my musimy znaleźć prądnicę. No tutaj chyba nie, nie będzie nigdzie w pokojach.
The war as if you were there. The Monaco Garage.
Nie wiem, zobaczymy na górze. No ale chyba też raczej nie. Nie wiem, wrócimy. O rany.
Loyal Hillians, war has reared its ugly head on your planet. With help from those
To już noc się zbliża, widzicie, na niebie, a ja szukam prądnicy.
Na pewno gdzieś tutaj będzie. Tylko, tylko muszę dobrze poszukać.
So, doctor, diagnosis?
O rany. No ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, wejść nie mogę, niby. Jakiś dźwięk jeszcze coś. Ja też nic nie mogę zrobić. A, ekwipunek. Ten kij. Coś. Per, karta jednostka, M D. Co to było? A, to z tym. Tam sekundę siedzi nasz Don Pedro. Półka bojowa. Hmm. Może on coś ma? Buty odrzutowe. Ja chcę buty odrzutowe, dawaj. Nie no, dobra, kurde. Gdzie jest ta prądnica dziadowska?
Stab you in the back. A friend, a brother, son.
To wygląda też jak ta prądnica.
Enough is enough. Unite our forces.
Może to o to chodzi? Nie wiem. W sumie trochę bez sensu.
Loyal Hillians, war has reared its ugly head on your planet.
To też nic.
With help from those traitors from the Iris Network, our enemy, the Doms, have broken through our protective borders and infiltrated your city.
Obejrzymy sobie film.
Each and every day they stab you in the back. A friend, a brother, a son. Enough is enough!
No coś tam gość gada o infiltracji Domsów na tej planecie, na tym helium, helium, czy, czy jak to się tam nazywa.
Unite our forces. Join the Alpha Sections.
Mniejsza o to, a my nie możemy znaleźć tej planety. Nie wiem, nie wiem, chyba będę musiał na chwilę wyjść.
Huh. So, doctor, diagnosis?
Skoczyć do wody, to już nie wiem.
Huh.
Pewnie jest ten. <laughs> Pewnie sobie myślicie, co za debil, nie wie co zrobić. Co za gość. A tu widzicie, niestety.
Supreme Chief of the Alpha Sections, to remind us all of our duty as loyal citizens and to invite us to help in the war effort by joining the ranks of the Alpha Sections.
Hmm. Wiecie co? To ja się wezmę, zapiszę.
Has reared its ugly head on your planet. With help from those traitors from the Iris Network.
I na razie skończę ten odcinek. A w następnym wam będziemy, pójdziemy dalej. Kurde, cały odcinek, widzicie, straciliśmy na latanie i w sumie na nic nie robimy, nie robienie. Tak, nadpisać. Zapisu dane. Dobrze.
Enough is enough. Unite our forces.
To dzięki za oglądanie, jeżeli oglądaliście ten mega nudny odcinek, w którym się nic nie robiło.
We will overcome.
I zapraszam do kolejnych, które będą szybko bardzo. Do zobaczenia, pa pa.
Go to our proud soldiers.